Kułaku, gdzie są ci bandyci?
Jacy bandyci?
Jacy bandyci? <laughs> Hmm. Pomyślmy. Może ci, których kurwa ukrywacie?
Nic o tym nie wiem.
Aha, nie wiesz. A ja go zerżnę ci żonkę na twoich oczach, a następnie skręcę jej kark. Lub jak poderżnę gardła twoim pracownikom.
Panie? Znaleźliśmy tą dziwkę blisko farmy, chciała uciec.
O, co to za ślicznotka. <laughs> Będzie idealnym prezentem dla Lorda Samara.
Błagam, nie róbcie jej krzywdy.
Wy dwaj, poczekajcie z tą suką na zewnątrz. Za chwilę wracamy, tylko skończę.
Nie!
A teraz powiesz mi, gdzie oni są? Łapać ją!
Nie unikniecie sprawiedliwości. Nastał czas krwi.
A więc jednak, pytanie tylko kiedy.
Powstanie wybuchnie równo za dziewięć dni o wschodzie słońca. Będzie końcowym efektem operacji, która rozpoczęła się tuż po kapitulacji Khorinis.
Jakie jest zadanie mojej grupy?
Wprowadzicie do miasta kilkunastu wyszkolonych żołnierzy. Podasz się za łowcę głów Achmina i powiesz, że to byli paladyni przyprowadzeni do niewolniczej pracy.
Skąd ci wojownicy i mieszkańcy wezmą tyle broni?
Dobrze, że zapytałeś, bo to twoje zadanie, Kobalcie. Napadnij ze swoją grupą na dostawę broni do miasta, która będzie miała miejsce za trzy dni. Tu są dokładne instrukcje waszych zadań, a teraz wyśpijcie się.
Zabrać ją do obozu. Szybko! Anna, słyszysz mnie? Co z nią?
Musi poleżeć kilka dni. Jest bardzo osłabiona, ma okaleczenia na całym ciele. Prawdopodobnie spędziła noc w lesie.
I co, Thorgalu? Dowiedziałeś się czegoś?
Mieliśmy pewne komplikacje. Chodzi o córkę tego kułaka. Zabiła dwóch naszych ludzi.
Co zrobiła?
Dziewczyna umie posługiwać się mieczem i to dobrze. Zabiła wyszkolonych najemników, byłych paladynów. Następnie uciekła.
Udaj się na farmę raz jeszcze i uprowadź tego farmera. Wtedy córeczka na pewno się pojawi, aby uratować ojca. Ciekawi mnie ta dziewczyna. Może nas doprowadzić do buntowników.
Musiało się coś stać. Muszę udać się na farmę jej ojca.
Mamy dzisiaj ważne misje do wykonania. Nie czas na osobiste sprawy.
Myślałem, że mi pomożesz. Czuję, że stało się tam coś złego. Muszę to sprawdzić.
No dobrze, pomogę ci, ale sprawdźmy to szybko i wracajmy. Kim dla ciebie właściwie jest ta dziewczyna? Nigdy nam o niej nie mówiłeś.
Jest dla mnie bardzo ważna. Dlatego muszę to zrobić. Co się stało, Akilu?
Te skurwysyny byli tu wczoraj. Zabili moją żonę. Do tego nie wiem, co się stało z moją córką. Czy zdołała uciec, czy w ogóle żyje?
Pomścimy twoją żonę, tak jak i innych, którzy zginęli z ich rąk.
Dziękuję wam, chłopcy. Niech wam to Innos wynagrodzi. Jesteście dobrymi ludźmi w złych czasach i nadzieją na lepsze dni.
O córkę nie musisz się martwić. Jest u nas.
Musisz pójść z nami. Oni mogą tu jeszcze wrócić. Morderca! Kobalt!
Nic mi nie jest. To tylko draśnięcie. On ucieka!
Jeszcze go dopadniemy. Teraz najważniejsze ewakuować Santiago ludzi, gdziekolwiek są.
Może Akil ich już gdzieś ukrył. Wracajmy do obozu.
Pomogę wam wszystkim. Wyjdę na zewnątrz i znajdę lekarstwa.
Żołnierze, wkrótce powstanie. Czeka nas dziś bardzo ważna misja. Zostaniecie wprowadzeni do miasta jako niewolnicy i będziecie pracować w porcie.
W porcie pracują już inni nasi ludzie. Gdy nadejdzie dzień powstania, zacznijcie je rozpoczynając atak na nieświadomych orków w porcie. Życzę powodzenia i niech Innos będzie z wami.
Wyruszamy za godzinę. Macie chwilę czasu dla siebie.
Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Jeszcze dziś zobaczę Bena i Sir Loriana.
Do zobaczenia, Martinie. Mam nadzieję, że zobaczymy się jak najszybciej i razem będziemy walczyć z tą zarazą.
Samar!
Co się stało, Thorgal?
Widziałem tych poszukiwanych bandytów, Martina i Kobalta. Zabili moich żołnierzy. Ja zdołałem...
Uciec jak pierdolony tchórz. Kurwa. <laughs> Ty do niczego się nie nadajesz. Czego się nie dotkniesz, to spierdolisz. Dziś jeden z moich ludzi odkrył, że od pewnego czasu ludzie wchodzą do kanałów i z nich wychodzą, mimo że to zakazane. Sprawdzić te kanały i zabić każdego, kogo znajdziecie.
Nie! Pomszczę was! Wkrótce wszystkich was pomszczę.
Strażniku, jestem łowcą głów. Zwał mnie Achmin. Przyprowadziłem nowych niewolników do pracy w porcie. Spokojnie, tylko spokojnie.
Ale ja jestem spokojny.
Nie, ja tak do siebie mówię.
Niewolnicy już pracują pod podkładem. Są silni i robotni. To będzie jakieś cztery tysiące sztuk złota dla ciebie.
Interesy z wami to czysta przyjemność. Ben!
Martin! Cieszę się, że widzę cię całego.
Opowiadaj, co tam słychać w mieście?
Sir Lorian nie żyje.
Co? Co ty do mnie mówisz?
Odkryli, że w kanałach znajdują się ranni. Zabili wszystkich.
Zapłacą za to, sukinsyny. Wkrótce pomścimy naszych braci.
Musimy być tacy jak oni. Żadnych jeńców. Oni nie oszczędzili nawet rannych. W każdym razie Ta kryjówka jest już spalona.
To może utrudnić powstanie.
Powstanie?
To ty o niczym nie wiesz?
Odkąd zniknęliście, siedziałem cały czas razem z chorym szefem i kilkoma innymi buntownikami. Nie mieliśmy z nikim kontaktu. Wychodziłem tylko, by zdobyć coś do jedzenia.
W porcie już są nasi ludzie. Wkrótce dostaniemy broń od drużyny Kobalta i w wyznaczonym dniu rozpoczniemy próbę odbicia tego miasta.
Panowie, przed nami ważne zadanie. Za chwilę tędy przejedzie konwój z jedzeniem, medykamentami i co najważniejsze bronią. Miecze, łuki, kusze oraz, mam nadzieję, strzały i bełty. Dobrze, panowie, wracamy. Ciała naszych musimy godnie pochować. To bohaterowie. Teraz musimy ukryć towar w lesie i przetransportować jakoś do miasta.